Wczoraj nie było odcinka, bo, bo był ten święto było, nie? Tak naprawdę wyszedł Fallout cztery i troszeczkę się zawiodłem na nim, ale od dzisiaj o tym nie będziemy mówili. Po prostu wczoraj sobie przegrałem cały dzień Fallouta, musiałem po prostu, bo Fallout wyszedł, jestem fanem, tak? Troszeczkę się w niego zawiodłem, ale nie będziemy o tym mówić dzisiaj. Dzisiaj troszeczkę późno już, <laughs> ale sobie spróbujemy zagrać na tym modzie. I to jest mod, który zasługuje na łapkę w górę. A tak bez żebrolajków po prostu zmienia was w chodzącego trupa. Czyli te, teoretycznie wróciliśmy z imprezy i teraz jesteśmy naprawdę, naprawdę upici. No może nie aż tak, że macha całą głową. I prawdziwym challenge'em jest, żeby po prostu iść na tym pijaku. Spróbujcie sobie sami, ponieważ nasza postać jest pijana. Dzisiaj mam przy sobie dwa mody i spróbuję na razie się utrzymać. Powiedzmy, że nasz cel to jest przejść na drugą stronę ulicy, więc dobra. Idziemy. Powoli. Stary, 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 stary. Nie, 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 nie. Wiecie jak to, nawet nie wiecie, jakie to jest trudne. Stary, obróć się. Obróć. Ja, ja wiem, że jesteś pi... Ja wiem, że jesteś pijany, a o dobrze, dobrze. <laughs> Jezu, jakie to jest trudne. Dobra, dobra, idź, idź. O, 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 okej, okej, okej. Dobra, powoli, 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 stary, trzymaj się barierki. Powoli, idź powoli. To jest prawdziwe upicie się. Możecie to jeszcze włączyć po tym, jak wyjdziecie z baru, kiedy będzie was cały ekran się gibał i jak w takim stanie lepiej bym wziął taksówkę, tak mi się wydaje przynajmniej, bo stary wpadnie po samochód jakiś, nie? Teraz może mi się uda pójść, <laughs> Jezu, jak on idzie. Okej, spróbujmy z pierwszej osoby teraz, bo nie widziałem dokładnie, jak to wygląda. No nie wygląda zbyt ciekawie z mojej perspektywy. Uda ci się, wierzę w ciebie, więc <laughs> tutaj próbuję dojść do taksówki, ale my ją spróbujemy ukraść i sprawdzę, czy mogę w ogóle brać z samochodów, wyjmować ludzi, tak, podczas pijaka i niestety nie mogę. Powiedzmy, że pomieszałem z, z alkoholem coś i przykładowo pojawiło się to. Nie pytajcie się, ja jeżdżę na krowie. I to jest bardzo ciekawy mod, tak? E, możecie jeździć na krowie. Um, jest on bardzo fajny. I ten mod jest bardzo, bardzo <laughs> ekscytujący. Tak naprawdę nie wiem, o co w nim chodzi. Ja nie jestem dobrym kowbojem, bo moja krowa się zbuntowała i nawet nie mogę ruszyć do, do przodu, bo, bo nie, mi nie pozwala. Krowo, idź! Idźże do przodu! Klikam to! Dobra, krowa się ruszyła, czekajcie, udało mi się. Z, dawaj, dawaj, dawaj krówko. Wio! Dogonimy wszystkich, przegonimy. To jest policja, nie idź w tamtą stronę. Szybko, szybko, krowo. Dawaj, dobrze, dobrze, widzicie? Udało mi się, udało mi się, teraz muszę <laughs> wymisnąć policję. Wcale nie jestem pijany i na narkotykach. To ja spadłem właśnie z krowy. Nie, zabili mi krowę! Wy! Zabiliście mi krowę. Wy! Nie, żyję! Krowo, uciekaj, zabiją cię! Szybko, szybko, uciekaj, uciekaj, kurde! Zabiją nas! Nie, kurde! No dobra, no i wyszliśmy ze szpitala i spróbujemy się dostać z zaparkowanego samochodu. Dalej jesteśmy pijani, nie, nie uratowali nas. E, I tak naprawdę to jest cały mod, czyli chodzenie po pijaku. Ale powiem wam, <laughs> że jest naprawdę frajda, ponieważ są challenge mapy, nie? Są challenge mapy. E, I powiem wam, że na challenge mapie to by było naprawdę genialne. Przy, ja przepraszam bardzo, ja przy, Przepraszam pana bardzo. Panią też przepraszam. Pani, pani zaczeka. Pani zaczeka. Pani zaczeka. Musiałem dokleić bonusa, przepraszam. Czy pani mi nie robi zdjęcia? Przepraszam bardzo, pani mi nie robi zdjęcia, żadnego, żadnego. <laughs> Znęcają się nad biednym, biednym pijakiem, tak? To, że sobie popiłem ostatnio, to nic nie znaczy. Jeżeli chcecie podejść po jakąś małą, małą tutaj górkę, czy nawet po schodach, zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Jak się tam doczołgam. Dojdziemy tam, mam nadzieję, nie? Więc idziemy, przepraszam bardzo, proszę, idziemy, idziemy i tu są schody, nie? I schody działają tak. <laughs> Nie da się wejść po schodach. I to na pewno nie szybko. Dobra, patrzcie, jak chcecie zejść po schodach, to też nie jest zbyt ciekawe, po prostu się wywrócicie, no. Dobra, spróbujmy sobie teraz ukraść samochód i zobaczymy, jak ten drunk, e, drunk mod działa. Akurat nie, czyli musicie być po prostu w normalnym barze i wtedy, wtedy po prostu się tam upić i dodatkowo będziecie prawdziwym pijakiem, tak? E, więc tak to, tak to wygląda. A wyskoczmy teraz z samochodu. <laughs> Jezus. Pan mi pomoże, a pan mi pomoże. Ja, ja nie chciałem pana obrazić, samochodu zniszczyć, nie chciałem. Dinozaury to kłamstwo, które wierzą słabi, mówi pan. A ja mam pistolet w ręku, kurde. Przepraszam. Pan, pan nie ucieka. Ja chciałem tylko się zapytać o te dinozaury. Oczywiście jeszcze mi sąsiad wierci, super, naprawdę. E, G T A Online się nagrywa powoli, ale musicie zrozumieć, że jest teraz Fallout. I wiecie, to jest czwórka, tak muszę sobie przejść, muszę sobie zobaczyć, chociaż na razie nie jest aż tak dobra jak New Vegas stary czy, czy trójeczka. Nie jest zbyt cudowna, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wiem, że krótki odcinek, ale jutro postaram się na nagranie następnego, czyli będziecie mieli, mam nadzieję, że jutro też jakiś odcinek z modyfikacji, jeżeli nie, to w sobotę. Więc trzymajcie się, cześć, łapka w górę, subskrypcja i komentarz. Na razie.